Dobra. Okej.
To nie, wyłączyć na razie może, nie?
Dobrze by było, bo się
Poczekaj, to ja wyłączę.
Dzień dobry, witam Państwa w Galerii trzydzieści trzy. Wiele osób jest tu po raz pierwszy, widzę z twarzy, ale twarze znane przynajmniej <laughs> część. Także bardzo się cieszę. O nie, to nie pierwszy raz to widzę.
Tak, nie tylko z widzenia.
<laughs> Nie tylko z widzenia. Bardzo się cieszę, że takie tłumy przyszły na wystawę. Kolejną w Galerii trzydzieści trzy, pierwszą czerwcową i tym razem jest to wystawa fotografii Pameli Glejzer, młodej, zdolnej dziewczyny, ale o niej za chwilę. <laughs> Najpierw powiemy o tym, co działo się mniej więcej rok temu. A mniej więcej rok temu, bo chyba też to było w czerwcu, odbyła się tutaj, a było bardzo gorąco, dzisiaj jest tu cudownie.
Tak, też czas.
Odbyła się wystawa również fotograficzna grupy Na obiektyw(NIE?), prowadzonej przez pana Tobiasza Wichnowskiego, którego mamy tutaj szansę obejrzeć w akcji.
Tobiasza. Tak.
I była to wystawa, jak mówiłam wcześniej, grupowa, czyli udział brało w tej grupie kilkanaście dziewcząt i nie wiem dokładnie, ile dziewcząt wystawiało wtedy swoje prace, pamiętasz może?
czternaście na pewno, nie? szesnaście, czternaście, szesnaście.
No, było to naście dziewcząt, o może tak to określimy. Wtedy te prace nie były podpisane imiennie, dziewczęta występowały jako grupa i wszystkie te prace były grupowe. Natomiast w toku realizacji tych zajęć okazało się, że niektóre dziewczęta mają większe predyspozycje, może chcą więcej, pragną więcej, chcą więcej się dowiedzieć, więcej nauczyć, mają wyobraźnię.
No, musi się przedstawić.
I pamiętam takie słowa na zakończenie poprzedniej wystawy, kiedy pan Krzysztof Ryfa, który otwierał wystawę, mówił, że chciałby zobaczyć indywidualne wystawy dziewcząt, ponieważ te prace zasługiwały na kontynuację, na to, żeby dalej pójść o krok dalej.
I bardzo się cieszę, że doszli Państwo.
I dzisiaj mamy okazję oglądać jedną z wystaw indywidualnych. Jest to wystawa Pameli Glejzer.
Bardzo pracowita, wytrwała, także efekt mamy.
Bardzo pracowita. Co możemy powiedzieć? Ja Pamelę znam trochę lepiej, ponieważ <laughs> no, miałam okazję i przyjemność prowadzić zajęcia, w których Pamela brała udział również i mogę powiedzieć o niej, że jest pracowita, jest żywiołowa. <laughs>
Ona nie to moralizuje.
Tak.
Chce się dowiedzieć bardzo wiele. Czasami przeszkadza w zajęciach, ale jest to takie przeszkadzanie bardzo motywujące.
Ale wielkie To miałaś.
Jeśli chodzi o skromność, no to różnie z tym bywa.
O, o dobrze, w dobrym kierunku idziesz.
Natomiast, natomiast młodość ma swoje prawa, a również twórcy powinni jednak odczuwać, że to, co robią, jest ważne, jest istotne i jest dobre.
Młodość ma swoje prawa. Tak.
Także idziesz w dobrym kierunku.
Bardzo dobre.
I teraz chciałabym, żebyś powiedziała kilka słów na temat samej... A jeszcze tylko dodamy, że wystawa ma tytuł Król Olch i no co można przypuszczać, jest to taka luźna interpretacja tego utworu.
Ja może Panelu czekać Pamelo kwiatka, że tak z kwiatem. No, gratuluję i życzę Ci wielu sukcesów też danych twórcze i działaj.
Dziękuję. Dziękuję bardzo.
A jeszcze dla Państwa, którzy jesteście tu po raz pierwszy, no to pan Krzysztof Rychwa jest szefem galerii, a ja dzisiaj po prostu miałam okazję otwierać galerię, za co bardzo dziękuję.
Tak.
Jest mi bardzo przyjemnie.
No bo jesteś piękna i młoda, a ja już nie.
To też, to też.
Uroda minęła.
<laughs> Także poprosimy o kilka słów.
Dziękuję, to witam. Dziękuję za, za przyjście, za zgromadzenie się tutaj. Jest to dzień dla mnie bardzo ważny, bo jest to moja pierwsza autorska wystawa. Oczywiście nie, nie robiłam jej sama, z pomocą, z pomocą koleżanek, których e, większość jest tutaj. Niektórym niestety nie udało się dotrzeć. E, wystawa jest pod tytułem Król Olch na podstawie wiersza Goethego, e, która opowiada o, e, o wizji chłopca, który umiera, który jedzie z e, ojcem przez las i opowiada o tym, jak widzi, e, jak widzi króla Olch w, w lesie. To, to jest moja interpretacja, tak jak ja to widziałam. Oczywiście za pomocą dziewczyn udało mi się to wszystko zrobić. Nie wiem, co tu jeszcze powiedzieć. E, zajmuję się fotografią od niedawna, bo od e, jakichś dwóch lat dopiero. Zaczęłam, zaczęłam pracę właśnie z panem Tobiaszem z, i z dziewczynami w zeszłym roku. I tak to się ciągło na forum grupowym. W pewnej chwili pan Tobiasz e, zaproponował mi wystawę indywidualną. I jak widać, zgodziłam się. Jest to dla mnie wielki debiut i e, o, bardzo się cieszę. Chciałabym bardzo podziękować e, wszystkim zaangażowanym w projekt, panu Tobiaszowi, który był prowadzącym, siostrze dyrektor, której jeszcze nie udało się chyba dotrzeć, nie widzę, kadrze wychowawczej, która wspierała, no i oczywiście dziewczynom, które naj, najwięcej w tym brały udziału. Duszno, duszno. I no, to chyba tyle z mojej strony. Jeśli ktoś chciałby dowiedzieć się więcej o, o zdjęciach, to proszę podchodzić indywidualnie. Dziękuję za przyjście.
Brawo, brawo.
Ja jeszcze chciałam tylko powiedzieć, że oczywiście nie powstałyby te piękne zdjęcia, gdyby Pamela nie została poprowadzona i w pewnym momencie, gdyby jej e, zdolności nie zostały tak jakby otwarte na świat, a zostały tak poprowadzone, zostałaś tak poprowadzona dzięki panu Tobiaszowi. I bardzo prosimy o kilka słów
Tak, dokładnie.
O właśnie, tak. Tak, tak.
e, na ten
Dobrze, chciałabym.
Ja pozwolę sobie zająć e, dosłownie kilka minut Państwu. E, jest mi strasznie gorąco, jak wszystkim. Na samym początku.
Nam też.
Trema też?
E, już chyba nie.
Tro, trochę świeci.
Już chyba, już chyba za stary jestem, tak ja świecę.
A, wykorzystamy
E, proszę Państwa, e, chciałbym się odnieść do mm, debaty takiej, która rzeczywiście miała miejsce. E, czy to, co robi Pamela, jest estetyką czy antyestetyką? I nie ukrywam, że jest to żywe, bo to jest to, co Pamela dzisiaj wystawia, wpisuje się w pewien taki nurt i cykl, który rzeczywiście zaczęliśmy na początku tego roku, który spotkał się z różnym przyjęciem. Odnieśliśmy się tutaj w tym momencie do poezji Goethego, bo tak było łatwiej. Rzeczywiście tekst jest bardzo inspirujący, ale tak jak wspomniałem, zaczęła się dyskusja, czy to, co my wystawiamy, to jeszcze jest sztuka i jeszcze to jest estetyczne, czy to jest performance i odwołanie się do antyestetyki. Proszę Państwa, jeżeli fotografia ma być autentyczna, musi mieć w sobie przekaz, komunikat, jakiś ładunek emocjonalny. Sam tekst, którego byłem gorącym orędownikiem, rzeczywiście przedstawia pewną wizję śmierci, ale bardzo specyficzną. Ta śmierć w pewnym momencie perwersyjnie wręcz jest ponętna, woła, pokazuje poniekąd obrazy atrakcyjne i w swej treści i w wymiarze ludzkim. I biorąc pod uwagę środowisko, w którym funkcjonowaliśmy, biorąc pod uwagę doświadczenia dziewcząt, proszę mieć zawsze w głowie jedną rzecz, że tym królem Olch mogło być uzależnienie, tym królem Olch mogły być przeżycia, tym królem Olch mogła być grupa rówieśników, która rzeczywiście wyglądała ponętnie, nas wołała, aczkolwiek sprowadziła na manowce, tak? Proszę też mieć na uwadze, że to, co dla Państwa jest pustym tytułem prasowym, czyli dajmy na to nastolatkowie, którzy w wyniku nadużycia dopalaczy mieli co najmniej problemy ze zdrowiem, a czasem nie przeżyli, jest czasem też częścią, doświadczeniem dziewcząt, z którymi ja pracuję, tak? Więc odnosząc się do Króla Olch, do tego przedstawienia, wydaje mi się, że jest to taki bardzo szeroki, artystyczny obraz tego, czym jest traumatyczne przeżycie, czym jest śmierć, czym jest z pozoru atrakcyjność naszego końca, która ma jeden wymiar, tak? Wymiar końca naszej doczesności i Proszę sobie odpowiedzieć, ja absolutnie nikogo nie będę wywołał do odpowiedzi. Jakbyście Państwo próbowali sfotografować śmierć, swoją traumę, czy te wszystkie rzeczy, których troszeczkę się wstydzicie, a na pewno ich nie chcecie. I wydaje mi się, że w tym momencie kończy się dyskusja na temat estetyki, antyestetyki, sztuki czy kontrsztuki i wydaje mi się, że wchodzimy w tym szerokim kontekście w klucz myślenia osoby, która się z tym problemem zmierzyła. Spróbujmy sfotografować ponętną śmierć, taką jak ona jest u Goethego. I wtedy dopiero mamy wynikową, w jakiej estetyce i w jakiej konwencji osadzone jest to, co zrobiła Pamela. Dziękuję Państwu za uwagę. Ja również dziękuję za głos.
Chcielibyśmy jeszcze powiedzieć o czymś mniej przyjemnym, bo tutaj gościmy wszystkich wspaniałych widzów i, i Pamelę. Natomiast dzisiaj zmarł nasz kolega Andrzej Ottawa, malarz, który w lutym gościł tutaj i tak dowiedzieliśmy się o tym dzisiaj.
Andrzej Ottawa, który tu w lutym gościł. Także, że mówimy o tej śmierci, to warto minutę ciszy, jakbyśmy mogli do...
I mówiąc tutaj o śmierci, no to prosimy o chwilę ciszy dla uczczenia jego pamięci. I zapraszamy do, do oglądania, do zadawania pytań.
Zapraszamy do wystawy na poczęstunek. Jak mówiliśmy,
Pamela chętnie odpowie.
refleksje na pewno głębokie się będą nasuwały. Także jeszcze raz Pamela gratuluję i dzięki za to, za te doznania.
Pamela.
Różne są, ale głęboko w sercu pozostają.
Pamela.
Tak to będzie
Pamela.
Anioły, tylko życie śmierci, tak, tak to było. W terenie. To dziewczynom trzeba gratulować. Coś powiedzieć miłego. Powiedz, to wspaniałe.